Biedny, nudny i nie rokujesz finansowo.
Pamiętasz, jak poprosiłaś mnie, żebym zamknęła kredyt twojemu mężowi?
Pamiętam.
Kredyt zamknęłam, ale rozliczaliśmy się inaczej.
Jaki jest twój cennik? Z takimi cyckami pewnie drogo sobie liczysz.
Więc chciałam cię strasznie przeprosić, że całowałam się z twoim chłopakiem.
Super.
Teraz możesz walić.
A ja panią znam.
No i co? Na komisariat mnie pan teraz zawiezie?
No to jest jakiś pomysł. Chyba że masz lepszy.
Nie jest między wami kolorowo, no ktoś musiał być dupkiem w tym związku.
Masz czelność zwracać mi uwagę? Zobacz, co ty robisz. Okłamujesz wszystkich, kradniesz, wykorzystujesz Mateusza.
Tak, a ty masz rozeznanie, co jest dla niej dobre.
No chyba lepsze niż ty.
To jest dla mnie za dużo.
Słuchaj, weź się ogarnij i zacznij myśleć, co dalej.
Masakra. Jesteś skończony.